Sukces to docenianie tego, co się ma. A masz to, na co sobie zasłużysz i jakie masz cele. Pracujesz tylko na siebie i masz to, co sam sobie wypracujesz sama, a nie, że ktoś ci to da za darmo. Łatwo określić cele, ale ciężej jest z ich realizacją. Tych sposobów możemy znaleźć mnóstwo, ale jest w tej książce bardzo prosty sposób na to, jak realizować swoje cele w szybszym czasie i na zasadzie trochę takiego Pareto, czyli co należy zrobić, a co należy odrzucić. Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Pomysł na Biznes. Dzisiaj e, będę recenzował dla Was książkę Król Salomon Stevena Scotta, którą mam tutaj przy sobie e, dla Was, więc tak wygląda. Możecie ją sobie zamówić na księgi barneya kropka p l, czyli książki od przedsiębiorców dla przedsiębiorców. Ja zdecydowałem się ją zrecenzować głównie dlatego, że lubię książki, które pochodzą właśnie z, z takiej wiedzy mindsetowej, bo bardzo wiele takiej wiedzy technicznej mamy, ale ten, ten mindset jest moim zdaniem kluczowy. I o czym ona opowiada? To są właściwie dwa aspekty. Pierwsze to nastawienie do życia i biznesu, czyli jak mieć takie nastawienie w życiu, żeby przyciągać innych do siebie i żeby chcieli cię słuchać, mówić tak, żeby chcieli cię słuchać. Kolejna rzecz to biznes, czyli jak w tym biznesie przyspieszyć, jakie rzeczy tak naprawdę cię hamują przed tym, żeby ten sukces w cudzysłowie osiągnąć, który też tam jest sprecyzowany, czyli czy, czym dla kogo jest sukces. Tam właśnie o tym e, mowa, że sukces to docenianie tego, co się ma, a masz to, na co sobie zasłużysz i jakie masz cele. Więc to jest jeden filar, drugi to jest nawiązywanie kontaktów międzyludzkich. Nie do ocenienia, nie do przecenienia rady, które tam poznałem odnośnie poznawania ludzi, nawiązywania kontaktów i utrzymywania tych kontaktów. Wniosło to bardzo wiele w taką moją codzienną działalność. Ja czytam książki tak, że po prostu spisuję te wnioski na zasadzie wprowadzam do życia. To, o czym jest najwięcej mowa w książce, to cel, wizji, cel jako wizja i podsycanie wiary w ten cel, czyli dwa moim zdaniem kluczowe aspekty w ogóle osiągania sukcesu. Jeżeli nie mamy celu, nie wiemy dokąd iść. Wszystkie nasze aktywności są rozstrzelone i nie mają kompletnie struktury. Tutaj y, autor fajnie opisuje to, jak można zdefiniować swój cel, wizję, jak powinno się to faktycznie robić i jakie błędy ludzie popełniają, tworząc takie plany. Więc jeden aspekt to oczywiście cel i wizja, drugi to wiara w siebie, czyli jak mieć nadzieję na to, że to się stanie, jak podsycać tą wiarę, ale nie w aspekcie motywacji do wstania rano, bo jeżeli takiej nie masz, to to już jest trochę problem innego rodzaju, tylko jak mieć nieustannie niezachwianą wiarę w biznes. Ktoś mógłby uznać teraz rady króla Salomona jako jakiejś tu zmyślonej postaci. W rzeczywistości był to król, który w bardzo młodym wieku przejął władzę, a co za tym idzie, musiał się szybko uczyć tych kompetencji, które pozwolą mu zarządzać tak dużym krajem i miał bardzo dużo też bogactw, tak? Czy to było w złocie, czy w ludziach, czy w zasobach i tym też musiał nauczyć się zarządzać. Dlatego te rady są bardzo konkretne, są często proste, ale my ich nie stosujemy. Takie, które wiele razy przewijają nam się gdzieś w życiu, ale ich nie zauważamy. Jest ich dużo i warto wprowadzić je do siebie, bo kompletnie zmieniają rzeczywistość wokół nas, co też jest opisane. Więc to mi się podoba, że w tak młodym wieku musiał te umiejętności nabyć i szybko przekształcić je na takie rady, które od razu działają, a nie teorie. Dla kogo ta książka będzie najbardziej przydatna? Oczywiście dla przedsiębiorców, ale też dla osób, które chcą założyć pierwszy biznes, to jasne. Mamy pewne cechy charakteru, które hamują nas przed osiąganiem sukcesu, jakkolwiek byśmy go nie definiowali. Sabotujemy swoje działania, nie możemy przekroczyć pewnego poziomu, bo coś nas hamuje, a nie wiemy co. Czyli mamy pewien poziom biznesowy, ale cały czas z niego spadamy na przykład. Albo nie możemy rozwinąć swojej działalności, mamy problem w rozwinięciu jej, pozyskaniu nowych klientów, w marketingu, w takich rzeczach. Tutaj jest bardzo dobry tytuł odnośnie dla takich osób, które mają właśnie ten problem. Czyli problem w ruszeniu do przodu, nie w ruszeniu całkowicie z miejsca, tylko kiedy są już w ruchu i nie wiedzą, co dalej robić, bo czują, że jakieś cechy charakteru ich hamują, to tutaj znajdą odpowiedź na to, jakie cechy mogą hamować i jak powinni się zachować, żeby móc przyspieszyć zdecydowanie w biznesie. Nawet tutaj na okładce mamy napisane urze- urzeczywistnienie marzeń, osiąganie sukcesu w zadziwiająco krótkim czasie i zwycięstwo w każdym wyścigu. I to się pokrywa oczywiście z treścią. Jest pewna umiejętność, którą tutaj autor, czy też król Salomon zaznacza jako cechę, która pozwala nam przyspieszyć w każdym wyścigu. Czy to jest ży- życiowy wyścig, czy to jest wyścig biznesowy. Jest to gorliwość, czyli połączenie wytrwałości, uporu, nie takiego ślepego uporu, tylko takiego właściwego. Jest to gruntownie napisane. Mamy parę stron na ten temat, czym jest gorliwość, jak ją w sobie pielęgnować i dlaczego ona pozwala nam te, w tym wyścigu wygrywać. Ja osobiście przypomniałem sobie, czym to jest tak naprawdę i trochę zmodyfikowałem, bo wiedziałem, że trzeba być wytrwałym, że trzeba być zawsze zdecydowanym i iść do przodu po swoje cele, Ale w takim połączeniu tego nie znałem i nawet po takim czasie bardzo mi się to przydało. Jest jeszcze jedna rzecz, której dowiesz się z tej książki, a która na pewno Ci się przyda, czyli jak spełnić to, co sobie założysz. Łatwo określić cele, ale ciężej jest z ich realizacją. Tych sposobów możemy znaleźć mnóstwo, ale jest w tej książce bardzo prosty sposób na to, jak realizować swoje cele w szybszym czasie i na zasadzie trochę takiego Pareto, czyli co należy zrobić, a co należy odrzucić. I na koniec podzielę się z Tobą takim cytatem moim ulubionym z tej książki, więc otworzę od razu na tej stronie. Nie powiem Ci, która to strona, bo jeżeli kupisz książkę, to samemu się tego dowiesz, ale przeczytam Ci go. Wyeliminujmy postawę roszczeniową. Błędne poczucie, że wszystko w życiu nam się należy, jest wrogiem, który skazuje nas na bycie nieszczęśliwymi. Dalej jest również bardzo ciekawa część, ale jest to jeden z moich ulubionych cytatów, jestem jego fanem, ponieważ dzisiaj wszyscy myślą, że coś im się należy, a jest całkowicie odwrotnie, więc tutaj też y, autor porusza ten niezwykle ważny temat, jak ruszyć do działania, mając świadomość, że pracujesz tylko na siebie i masz to, co sam sobie wypracujesz sama, a nie, że ktoś ci to da za darmo. Dziękuję Ci bardzo za wysłuchanie tej recenzji. Mam nadzieję, że samemu sięgniesz po tą książkę i zdasz mi relację, jak Ci się podobało, co ona wniosła w Twoje życie. Ma dwieście dwadzieścia stron, tak około dwieście dwadzieścia trzy bodajże. I powiesz mi, jakie wnioski wyciągnąłeś z niej. Napisz też w komentarzu, jakie są Twoje ulubione książki biznesowe. Chciałbym poznać trzy książki, które wniosły wartość w Twoje życie, są Twoje ulubione, czasami do nich wracasz. Cześć!